Dzień dobry, panie Kazimierzu.
Cześć!
Jak postępy przy ciągniku?
Cały czas widzisz, że robię. Cały czas. To co? Widzisz, że cały przód już zakładam, nie? Choć tam blaszkę podłożyłem, ale to tam...
Były tam w sklepie? Nie było, nie?
Co?
Nie był pan w sklepie, panie?
Nie, to bo tu zrobiłem taką blaszkę, podłożyłem i trawa, bo trzeba było, bo wiesz. No. Nie robię, no samemu to jest wiesz, samemu to przód, tam to wiesz jak to jest. No jak?
No wiem, wiem. Wygląda. Wygląda na razie obskurnie.
Obskurnie wygląda, no bo wiesz, że wygląda, no wiadomo, nie?
No.
Przecież, wiadomo.
Wiadomo, co się dzieje.
Tak, co się dzieje, jak się dzieje. Zrobiłem te podkładki, ale to kurwa. Wiesz jak jest. A, kurwa mać. A mówi, że... A piaskuje?
No dałem do piaskowania tamto.
Aha.
Mają wypiaskować, ale kiedy oni to wypiaskują? Będziemy czekać.
Nie tak bardzo.
Trzeba na razie kuć żelazo, póki gorące. O. Odkówka, odkówka, odkówka starej farby.
Tak.
Cały czas odkówka.
Aha.
O.
Nie mam klucza takiego jak ktoś nie wie, ale
No odwiozłem dzisiaj klucz.
Co?
Oddałem go dzisiaj.
No dałeś trudno.
Trzeba było mówić, że jest potrzebny.
No to nie wiedziałeś, że trzeba złożyć?
To trzeba było go zostawić.
Co?
Mogliśmy go zostawić.
Aha.
A tak to pojechał.
Trudno.
Siną dal.
Jakoś tam przekręcimy.
Puk, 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 puk. Trzeba go dobrze będzie opukać. Opukamy go wszędzie.
Kurwa, nie idzie. Trzeba tą szpilkę wykręcić. No bo nie idzie. Uhu. Jak to będzie krótka. Krótszą trzeba założyć. Masz to wkręcę, to wykręcę tą śrubę.
Którą?
No to, miałeś wykręcić, nie wykręciłeś.
Którą śrubę?
No to mówiłem ci, o, przewierciłem ją, miałeś wykręcić.